Uwaga.
O, wpadnę do wody.
Ja do backroomsów wpadnę.
Tam jest.
Tam jest.
Tu, teraz tu.
Tak. On chyba go podnosi, stary, ja wbijam.
Ja też.
Albo nie! Kurwa. Wycofuj się!
Leży jeden.
Dobra.
Pomóż mi, stary.
Bo już ci pomagam. Kurwa.
No. Nie.
God damn it!
Gdzie on jest?
Ja tam za drzewem. Synu, dawaj. O chuj. Zabij tego gościa drugiego.
Stresa mam. Mamy to.
O! Ale zaskoczenie, stary.
Sklipuj to, sklipuj to, sklipuj to.
Klipu, klipowa, klipuję, stary.
Sklipuj to.
Elo, udało się.
O stary, ale to było genialne.
Sigma.